Siema ogólnie wszystkim, dzisiaj jakby wybieramy się w góry. Tutaj przekazuję teraz tutaj kamerę, tutaj Orzechowi.
Dobra, my tu jesteśmy z łyżką. Mi zostały jeszcze tam ostatnie parę rzeczy do dopakowania, jakaś menażka tutaj, ziomek. No i w sumie zaraz będziemy wyruszać już w góry tam.
Tutaj łyżka, już się spakowałem, czekam na chłopaków, aż się spakują i będziemy wyruszać za niedługo.
Dobra, no to ogólnie siema, widzimy się później. Okej, tutaj jest trochę ludzi, no ale musimy iść po prostu, bo idziemy założyć buty.
No. Idziemy w tym momencie już ubierać się po prostu i wyruszać w drogę.
No.
Ej, dobra, bo ja chyba trochę zgłodniałem. Chyba wezmę sobie przekąsić kanapę jakąś.
No ja zobaczę, jak dalej musimy iść.
Ej, nie, bo ja zapomniałem jedzenia chyba. To ja chyba szybko może pobiegnę po nie, jak jesteśmy niedaleko.
Kurde, to my na ciebie zaczekamy tam trochę dalej.
Okej, to tam dalej, dobra, to ja zaraz w takim
Dobra,
No, siema.
razie.
siema.
Dobra, to...
Wezmę twój plecak.
Okej, dobra, siema.
Ej, dobra. Ej, słyszałeś ten dźwięk?
No. Może to...
Co to było?
Nie, może jakieś zwierzęta, wiewiórki lub ptaki, idźmy dalej.
No dobra, chodźmy dalej. Ej, Łyżka, co to jest? Widzisz to?
No widzę to, co to jest? Chodźmy lepiej na dół.
No, chodźmy, szybko.
Let's go!
Ej, dobra, chodź szybko. Co to jest?
No, uciekajmy.
Ej, dobra. To jest za potwór, Łyżka, powrót, proszę. Łyżka. Och, co to?
Wchodzimy już tutaj na dwór. Więc pokażemy wam, gdy już będziemy może troszeczkę bliżej.
Będziemy szli tamtym szlakiem. No. Siema.
Siema.
No jakby...